Dzień dobry, witam Was w kolejnej recenzji, tym bardziej w takim bardziej plenerowym otoczeniu. No i dzisiaj przedstawię Państwu taki oto samochodzik. Jest to model od firmy Norev, Renault Megane pierwszej generacji, poliftingowe, trzeba to dodać. No i dzisiaj troszeczkę ten model przybliżę, co w nim jest ładnego, a co się w nim kompletnie nie nadaje. Zapraszam. Zacznijmy od frontu. Mamy tutaj dwa reflektory, atrapę chłodnicy, halogeny przeciwmgielne. Niestety nie ma tutaj rejestracji. Fajnie by ona tutaj wyglądała. Mamy tak samo tu wycieraczki, które nawet są ładnie i starannie wykonane. Mamy tak samo tutaj plastikowe lusterka. Kołpaki są bardzo ładnie wykonane, są oryginalne, ładnie odwzorowane. Mamy tutaj kierunkowskaz boczny. Niestety nie jest on pomarańczowy, szkoda, tylko jest pomalowany po prostu w kolorze nadwozia. Mamy tutaj plastikową, czarną klamkę, listwę boczną oraz wlew paliwa. Wnętrze. Dla mnie wnętrze w tym modelu jest ładnie, starannie wykonane, choć jedyny minus, jaki tam dostrzegłem, to brak loga Renault na kierownicy. Tył modelu jest tak samo starannie wykonany jak cała reszta. Mamy na górze spryskiwacz, wycieraczkę, światło hamulca, brak rejestracji, napis Renault oraz na, po prawej stronie napis Megane. Mamy tutaj wydech, bo jest on umieszczony na szczęście po oryginalnej stronie. I oczywiście reflektory są poliftowe. Lewy bok modelu jest niemal taki sam jak prawy bok, więc oprócz tego, że nie ma tutaj wlewu paliwa, więc nie będę tutaj się nad nim jakoś niesamowicie rozwodził. Spód modelu raczej nie jest ważny, gdyż jest to tutaj tylko nazwa tego samochodu Renault Megane, firma, która go wyprodukowała oraz skala, w której jest on stworzony. Mamy tutaj taki znaczek, który nie wiem co oznacza. Jeżeli wiecie, no to możecie mi napisać w komentarzu.
Jak dla mnie model jest bardzo starannie wykonany. Jedyne, co bym tu dodał, to rejestrację. A tak to wszystko jest na swoim miejscu i nic nie odbiega od oryginalnego modelu tego samochodu w rzeczywistej skali. No dobrze, moi drodzy, w tej krótkiej recenzji mam nadzieję, że dosyć dobrze opisałem ten model i przybliżę Wam to jego zakup. Dziękuję Wam, że byliście. Trzymajcie się, na razie. Cześć.